Słoneczko radzi.
Kawusia zrobiona.
Mhm. Zamknąć drzwi. Brawo ty.
Nie ja, tam pani zamknęła.
O matko, no to my nie wejdziemy.
A ty nie masz kluczy?
Nie, są w domu.
Telefon, masz do Igora zadzwonisz. Wiesz, że mamy pokój z numerem siedem, a to oznacza szczęśliwy numer?
No wiem, siódemka.
Co, wypijemy kawę i jedziemy, nie?
Mhm. Nie no, jeszcze toaleta. O.
Panie i panowie, drodzy widzowie, witajcie w sobotę. Duch puszczy obudził mnie już o czwartej trzydzieści, ale jeszcze przeciągnąłem sobie leżakowanie do ósmej. I co, wstałem, ząbki, prysznic. Idziemy teraz z młodym tutaj, o, ja nie wiem, czy widać. O, tu idziemy z młodym sobie teraz do ropuszki, czyli do żabki, po jakieś jedzonko na śniadanko. To nie wiem, gdzie ona jest, chyba tam w lewo, czekaj. Sprawdzimy, gdzie my tą ropuszkę mamy. Żabka, trasa, rozpocznij, w prawo
Jeszcze potem
i tam w lewo. Plan na dzisiaj jest taki, że najpierw sobie jedziemy trochę zwiedzić tutaj okolice, trochę Podlasia, a dopiero po obiadku pójdziemy sobie na zlot. Ciepełko, nie?
No.
I dobrze. W końcu nie pada. Jest i ropuszka. Wczorajszy duch puszczy mnie pokonał, więc musimy się dzisiaj ratować. Jakoś bardzo dużo tam się nie alkoholizowałem, ale jak człowiek nie pije praktycznie w ogóle przez cały rok, napije się trochę i później tak się źle czuje, nie? Ale już lepiej. Zakupy zrobione, serki wiejskie kupione. Idziemy na śniadanie. Wczorajszy duch puszczy mnie pokonał, więc Wczorajszy duch puszczy mnie pokonał, więc musimy się dzisiaj ratować. Jakoś bardzo dużo tam się nie alkoholizowałem, ale jak człowiek nie pije praktycznie w ogóle przez cały rok, napije się trochę i później tak się źle czuje, nie? Ale już lepiej. Zakupy zrobione, serki wiejskie kupione. Idziemy na śniadanie. Śniadanko na świeżym powietrzu, serek wiejski, jajecznica, bułka z dynią i z serkiem. dwadzieścia osiem gram białka w opakowaniu. Znowu strzeli. O, udało się nawet nie. Jaki dobry serek wiejski. Osa. Po śniadanku sobotnim, zanim się udamy na zlot, to trochę sobie zwiedzimy te Podlasie. Jesteśmy właśnie w Narwi. Przyjechaliśmy obejrzeć piękną cerkiew, kościołek. Cerkiew w Narwi.
Odpowiedni strój. Tu idziesz regulamin, jaki strój? Pewnie długie rękawki. A ja jestem w spodenkach i na ramionczkach.
Kamień węgielny założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, a w osiemdziesiątym piątym roku, trzy, trzy lata, została wyświęcona cerkiew. To cerkiew jest pod wezwaniem świętego Anto-, y, tak, świętego Antoniego, a y, pa-, patronem jest święty Antoni, a pod wezwaniem Świętego Krzyża cerkiew jest tu. Święty Antoni to dwudziestego trzeciego lipca obchodziliśmy święto. To to, co pokazywałem właśnie zdjęcie. To wczorajszy jest Serafim z Sarowa, a dzisiaj czciliśmy pamięć proroka Eliasza. Tutaj Państwu pokażę, to jest prorok Eliasz, który od deszczu.
Aha.
Trzy miesiące, trzy lata i sześć miesięcy nie było deszczu. Dzięki jemu spadł deszcz później. To. <clears throat> W ołtarzu mamy Jezus Chrystus, Matka Boska i nasz i patron Antoni.
Patron. Mhm.
Antoni i reszta świętych jest tu. To jest to Golgota. Za Golgotą śpiewa, śpiewa chór. A tu odbywają się nabożeństwa za zmarłych. Dzisiaj ja też tutaj odprawiłem nabożeństwo czterdzieści osiem lat po data śmierci. Już dzisiaj czterdziesta ósma rocznica.
Mhm.
To jest grób pański.
I dzisiaj, dzisiaj była też modlitwa za y, ciężko chorą parafiankę. Tak zwana modlitwa o zdrowie była czytana tutaj, tutaj parafianie się modlili. Proboszcz modlił się, ale parafianie czytali Ewangelię, wszystko było czytane. Tu jest, proszę Państwa, tak wygląda prawosławna spowiedź, ale wierni do spowiedzi podchodzą na trzo. Nie po spożyciu posiłku, nie, na trzo. Jest Ewangelia i krzyż. Spowiada się. A w dziewięćdziesiątym roku, w Wielkim Poście, Wielki Post to zawsze Golgota stawi się na środek. A Wielki Czwartek Postu Wielkiego, yy, czytanie dwanaście Ewangelii było. I osiem Ewangelii przeczytanych zostało, na dziewią-, ósmą Ewangelię zaśpiewali pieśń o rozbójniku. Ten rozbójnik to ogień wpadł tutaj, wparował. Zapruszenie było ognia i to cała cerkiew zaczęła się palić. dwunastego kwietnia dziewięćdziesiątego roku. Jeden, jeden z parafian, który tego krzyża nosił, tam za zakrystią, ten szedł po tego krzyża, żeby się uratować, wynieść, ale już nie zdołał. Parafianie na tego naszego wynieśli w czarnym worku. Tragedia stała się. I cerkiew spłonęła, i parafianin
Czytałem o tym, o, o pożar, czytałem o parafianie, nie wiedziałem, że, że zginął.
zginął, zginął. A tutaj jest tabliczka, tam dalej, przy wyjściu. Bo on tam w tym, w tym miejscu, on tam szedł mhm.
Aha, no to zaraz zobaczymy.
i wracał, a drzwi były zamknięte, bo już odcięcie
Nie było jak ten. Mhm.
od ognia, tlenu. To przy odcięciu nie było, nie dał rady już i tutaj cała cerkiew była w ogniu. I w dziewięćdziesiątym roku to się spaliło. No już po, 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 po tym spaleniu trzeba było coś myśleć, żeby się to remonty ro-, zrobić, coś malarzy trzeba, no wszystko trzeba było odnowić to wszystko.
Odnowić.
I było zebranie i tu był jeden z, yy, mówił, że ktoś ma lepsze znajomości czy coś, no to Teo, to szukajcie, ale nikt się nie zgodził. Mówi, to ja sprowadzę malarzy ze Związku Radzieckiego. Jeszcze tu był Związek Radziecki. Zostali sprowadzeni malarze i to wszystko malarze te czarno-białych zdjęć odtworzyli to wszystko.
Przepięknie zrobione to było. W dziewięćdziesiątym czwartym cerkiew została znów, zaczęła funkcjonować, bo została wyświę-, poświęcona, wyświęcona. A to spalenie to, to było, to normalnie czarna była cerkiew. A jak by jestem, jestem nadal jeszcze, ale już nieczynnym strażakiem i w tamtych drzwiach, jak prąd wody był podawany, to myśmy takich czterech stali, dwóch prądownicy i dwóch węża trzymało. To nas tak. Takie ciśnienie. A to jak było, prąd wody był bity, to wszystko obsuwało się, bo za to szalówko to tam ogień był. Musowo było to z-, ugasić. To długo, długo trwało to. Do, jak od godziny osiemnastej, dziewiętnastej zaczęło się to, to do porannych dni, godzin trwała akcja. To. W Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Cerkiewnej był, brał dwa razy, miał, był zaproszony i w swojej kategorii pierwsze miejsce w Hajnówce.
O, super.
I do Hajnówki niektórzy turyści, jak wiedzą, że spotkają się, tam też się dowiedzą, to przyjeżdżają na przesłuchania, biorą specjalnie urlop na przesłuchanie muzyki cerkiewnej, bo niektórzy byli i to widzą, i to przepięknie, duchowo tak nastrojone, pięknie, bez żadnych organ na głosy to jest przepięknie. Nawet i katolickie chóry przyjeżdżają, zaproszenie mają, ale śpiewają po słowiańsku.
Aha.
O to chodzi. I śpiewają po słowiańsku i bardzo pięknie wychodzi.
Tak.
<laughs> Nie tak, żebyś to...
Nie mieliśmy okazji nigdy być, uczestniczyć w takim.
A to właśnie, to właśnie trzeba przyjechać w maju, początek maja, tak.
W maju, tak? No my pierwszy raz na Podlasiu jesteśmy, tam ze Śląska przyjechaliśmy.
A to Podlasie, ileż turystów ja, to mówi, nie ma takiego pięknego miejsca jak Podlasie w Polsce, mówi.
No.
Super. O właśnie to. I tu i, i chór uczestniczył też w festiwalu kolęd wschodniosłowiańskich i w dwudziestym trzecim i dwudziestym piątym roku tu statuetki tam są, bo można zobaczyć. O tu statuetki są, są przepiękne. O.
Aha.
To przywiezione z Terespola statuetki.
Nagroda. Parafialne są tu. Tutaj groby, groby proboszczów, którzy byli na parafii, to jest yy, plebania.
Aha.
O.
Okej. Dobra.
Pokażę, gdzie jechać.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Okej.
Chodź do O, widzisz, mapkę mamy, będziemy wiedzieć.
Pierwsza cerkiew odhaczona. Musieliśmy takie, nie wiem jak to, chusty założyć na nogi, bo mieliśmy krótkie spodenki i nie można było wejść tam. Trzeba było zasłonić nogi. Tutaj barki mogły być odsłonięte, natomiast nogi musiały być zasłonięte chustą. Jedziemy teraz na Odrynki miejscowość. Tam jakiś pomost podobno jest fajny do... Tutaj też jakaś taki kościół drewniany. A tu rzeka Narew płynie. Ale to później. Zlot chyba jakiś Saabów, bo jedzie jeden za drugim. Mazda, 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 a to wcześniej był Saab. A jechało ich kil, kilka, kilkanaście. Odrynki. Monster w Odrynkach. Monaster. Tak szczerze mógłbym sobie tu mieszkać.
Trzech nas tutaj jest. No wyjmujemy sprzęt i robimy zdjęcia, proszę bardzo.
Ale serio. Fajnie było tak mieszkać. <laughs> Odrynki żegnamy z deszczem, no bo dawno nie padało. Teraz jedziemy krainą otwartych okiennic. Tak zwaną. Stare domki drewniane. Bardzo dużo bocianów.
W prawo?
No jak droga idzie.
Następny.
No i przejechaliśmy, to jest taka jeden ciąg domków przy ulicy głównej. No i tyle.
Prosto?
Tak, no na Białystok. Wracamy na kwaterę i jedziemy na zlot. Akurat przestało na chwilę padać, puściliśmy drona i znowu zaczęło lać.
No więc, drodzy Państwo, koniec zwiedzania, kawka wypita na kwaterze i udajemy się na zlot. Podjechaliśmy do Biedronki, kupić sobie tam parę e, rzeczy na grilla, jakieś picie i kierunek Truck Show Podlasie. Sobota, godzina piętnasta.